Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki.
Cześć, tu syntetyczny Krzysztof. Zastępuje prawdziwego Krzysztofa, któremu bardzo popsuł się głos. Wróci do nas za jakiś czas. A teraz do rzeczy. Podcast Biznesu Bez Stresu, 24 stycznia 2022 roku, odcinek 153. Jeszcze, czy już, jak nie porzucić postanowienia noworocznego? Tak, to ten czas. Czas, kiedy postanowienia noworoczne pękają i obracają się w proch i pył, niczym piaskowcowe ostańce na pustyni, palone słońcem niecierpliwości i smagane wiatrem zniechęcenia. Siłownie, które zapełniły się na początku roku, powoli pustoszeją, a sprzedaż papierosów i ptasiego mleczka wraca do normy. Czy wszystko już przepadło? Czy kolejny rok trzeba będzie spisać na straty? W przypadku wielu osób tak się stanie, ale nie w twoim, jeśli przeczytasz ten artykuł i nauczysz się wykorzystywać magiczną moc dwóch słów, jeszcze i już. Słów, które, jeśli zostaną właściwie użyte, pomogą ci podtrzymać determinację w dążeniu do dowolnego celu. Co sprawia, że twoja motywacja do realizacji postanowień noworocznych już po kilku tygodniach wygasa? Dzieje się tak dlatego, że skupiasz się nie na tym, na czym powinieneś. Masz wyznaczony cel, cały czas go widzisz, ale zbytnią uwagę przykładasz do tego, ile ci jeszcze do niego brakuje i jak długa droga jest jeszcze przed tobą. Co prawda zbliżasz się do mety, ale bardzo powoli i wciąż jest ona hen, hen, na horyzoncie. To błąd. Skup się na tym, dokąd już dotarłeś, jak daleko już oddaliłeś się od punktu startowego i jak wiele już osiągnąłeś. Dzięki temu zdasz sobie sprawę, że poruszasz się w dobrym kierunku i w dodatku z całkiem przyzwoitą prędkością. Wypełnią cię duma oraz motywacja do kontynuacji wysiłków zgodnie z zasadą Izaaka Newtona mówiącą, że im bardziej rozpędzone jest ciało, tym trudniej jest je zatrzymać, czy jakoś tak. Na przykład ważysz 90 kg i postanowiłeś w nowym roku schudnąć o 10 kg. Dzięki swojemu samozaparciu i wyrzeczeniom do dziś zrzuciłeś już 2 kg, ale wciąż pozostało ci jeszcze 8 kg do celu. Te liczby są przytłaczające, jeśli skupisz się na jeszcze 8 kg, ale doznasz entuzjastycznego uniesienia, gdy skierujesz swoją uwagę na już 2 kg. Minęło zaledwie kilka tygodni, a ty już masz takie efekty. Tak trzymaj. Podejście polegające na skupieniu się na tym, co już osiągnąłeś, zawsze działa, a najlepsze w nim jest to, że nie porównujesz się do nikogo, z nikim się nie ścigasz, tylko z radością dostrzegasz pozytywną różnicę między tobą z przeszłości, a tobą dziś. I w dodatku sam jesteś tej różnicy autorem.
Zatem, oceniając swoje postępy i dopingując się do dalszego działania, zawsze patrz na to, co już, a nie na to, co jeszcze. PS byłbym niesprawiedliwy w stosunku do słowa jeszcze, gdybym nie dodał, że ono też może pozytywnie motywować. Oczywiście nie w kontekście ile mi jeszcze roboty zostało, ale w kontekście wszystko jest możliwe. Już wyjaśniam, o co chodzi. W przykładzie z chudnięciem o 10 kg stwierdzenie muszę zrzucić jeszcze 8 kg brzmi demotywująco, natomiast deklaracja waży 88 kg, jeszcze, zawiera w sobie nadzieję, ba, powiem więcej, wręcz pewność, że osiągnięcie celu jest tylko kwestią czasu i konsekwencji. Jaki stąd wniosek? Nie jesteś jeszcze na mecie, ale spory dystans już pokonałeś. Gratulacje i powodzenia. Zostań patronem biznesu bez stresu. Patroni otrzymują e-booki, które są niedostępne dla nikogo poza nimi. Naprawdę warto zostać patronem biznesu bez stresu.